Nazywam się Mariola Sokołowska i zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia krótkiego wideo mojej historii, moich sukcesów i rozwoju z Kamilą Rowińską. Włącz się, wyłącz się! I właśnie tak wygląda moje nagrywanie. Kamilę Rowińską miałam przyjemność po raz pierwszy posłuchać na żywo i poznać dokładnie w dniu ósmych urodzin mojej córki, czyli dziesiątego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Dokładnie tą datę pamiętam i na pewno z pewnością zapamiętam ją do końca życia. dwa tysiące szesnasty rok był to moment <clears throat> bardzo trudny dla mnie, ponieważ próbowałam się podnieść po bardzo poważnych moich porażkach życiowych, błędach i nietrafnych decyzjach, a także po zabiegu na sercu, który dał mi wiele do myślenia. Kamila na szkoleniu Kobieta Niezależna wywołała u mnie bardzo silne pragnienie, a właściwie pojawiło się dzięki niej marzenie pomagania, inspirowania kobiet na wielką skalę do działania, tak jak dokładnie robi to Kamila. Pod koniec roku dwa tysiące szesnastego przyszła do mnie ogromna szansa, przynajmniej wtedy tak myślałam. Zostałam regionalnym kierownikiem w bardzo dużej korporacji, natomiast moja radość nie trwała zbyt długo. Dosłownie kilka dni po podpisaniu umowy doznałam bardzo poważnego upadku. Upadłam bardzo poważnie na głowę, a właściwie na twarz. Najgorsze było to w, w tym wszystkim to, że to nie była moja wina. Po prostu najzwyczajniej w świecie ktoś z totalnej głupoty skrzywdził mnie. Po wielu badaniach, prześwietleniach i wizyt u różnych, różnych specjalistów okazało się między innymi, że mam wysunięte dwa dyski w odcinku szyjnym kręgosłupa. Kosztowało mi to wszystko bardzo dużo energii, sił fizycznych i mentalnych. Bardzo to przeżywałam i bardzo się martwiłam przede wszystkim dlatego, że praktycznie non-stop kręciło mi się w głowie. Miałam dziwne omdlenia, często nie wiem z jakiej przyczyny uginały mi się nogi w kolanach, wypadała mi torebka z ręki i, i tego typu sprawy. Do tego oczywiście doszedł ogromny stres z powodu tego, że nie mogłam pracować tak, jakbym chciała, a jak pracowałam, to wszystko mnie bolało. Do tego oczywiście odpowiedzialność za moją córkę. Przyszła frustracja, gniew i złość i wielkie pretensje do osoby, która mi to zrobiła. Później poczucie, ogromne poczucie niesprawiedliwości, bezsensu, bezradności, bezsilności. Aż pewnego, aż pewnego dnia po prostu nie chciało mi się wstać z łóżka. Mimo tego, że walczyłam, starałam się, robiłam wszystko, przede wszystkim leczyłam się prywatnie, żeby się z tego podnieść, doszło do takiego momentu, kiedy pomimo tego, że miałam na kogo liczyć, wiedziałam, że mam wsparcie wśród znajomych i rodziny, to nie miałam ochoty już z nikim rozmawiać, po prostu miałam ochotę na to, żeby wszyscy zostawili mnie w świętym spokoju. Był to dla mnie bardzo trudny okres, bardzo się zamknęłam na wszystko i wszystkich. Natomiast na szczęście pewnego dnia przyszedł moment, przyszło do mnie zdanie: Mariola, jeżeli ty sama sobie nie pomożesz, to nikt ci nie pomoże. I wtedy postanowiłam, tak naprawdę postanowiłam wziąć się w garść. I zaczęłam działać. Nie mam czasu, żeby opowiedzieć moją całą historię, natomiast w skrócie, w moim życiu pojawiła się wdzięczność i dzięki wdzięczności sama postawiłam siebie na nogi i zrozumiałam, co to znaczy praca z własnym umysłem i słuchanie własnego serca.
Oczywiście dzięki temu również wróciłam do rozwoju, jak i do marzeń, które pojawiły się w dwa tysiące szesnastym roku na szkoleniu Kobieta Niezależna. W dwa tysiące dziewiętnastym spełniłam jedno z największych moich marzeń. Zostałam masterem i wzięłam udział we wszystkich stacjonarnych szkoleniach Kamili Rowińskiej. Natomiast trzy szczególnie utkwiły w mojej pamięci, które chcę Ci dzisiaj polecić. Jest to szkolenie Zbuduj swoją wewnętrzną siłę, które ja osobiście przeżyłam najbardziej emocjonalnie. Podczas sesji wdzięczności poleciały łzy szczęścia, a podczas wystąpienia fantastycznej kobiety na wózku Angeliki zrozumiałam, że stać mnie na wiele, wiele więcej. Natomiast jeśli chodzi o szkolenie drugie, jest to szkolenie Zespół Marzeń. Na tym szkoleniu spełniłam się, sprawdziłam się jako lider, miałam przyjemność, zaszczyt być liderem fantastycznego zespołu marzeń, z którym dokonaliśmy czegoś wielkiego. Zwyciężyliśmy zawody, które Kamila zorganizowała podczas szkolenia. To doświadczenie pokazało mi, jak ważne jest nastawienie całego zespołu na zwycięstwo, strategia działania oraz wzajemne słuchanie siebie. Ostatnim szkoleniem jest szkolenie Asertywny Rodzic, Partner i Menadżer. Najpiękniejszą chwilą, jaką przeżyłam podczas tego szkolenia, był moment, kiedy mój partner powiedział mi: Mariolu, dziękuję cię, dziękuję Ci, że mnie tutaj zabrałaś, więc polecam Ci, jeżeli jesteś rodzicem, partnerem, partnerką, pracownikiem, pracodawcą, dyrektorem, kierownikiem, liderem, kimkolwiek jesteś, polecam Ci to szkolenie z całego serca. Dziś mogę powiedzieć, że dzięki Kamili nie poddaję się, bo ona mi po prostu na to nie pozwala. Obserwując skuteczność i sukcesy Kamili, powtarzam sobie: Mariola, jesteś wielka, masz tę moc, masz talenty, masz to coś, czym możesz się dzielić z innymi. Nie zatrzymuj się, to jest Twój czas. Kamilę również życie sprawdza, ale to są tylko testy, które trzeba po prostu zdać i iść dalej. Dziś moimi sukcesami jest przede wszystkim to, że jestem trenerem wdzięczności, realizuję kolejne marzenie, piszę książkę, napisałam e-booka, stworzyłam dwudziestoośmiodniowy kurs online skutecznego mm, praktykowania wdzięczności, zaczęłam prowadzić warsztaty stacjonarne, zostałam certyfikowanym trenerem i mówcą oraz członkiem ogromnej organizacji wielkiego lidera Johna Maxwella. Buduję swój nowy zespół, ma-, zespół marzeń i zupełnie inaczej dzięki Kamili patrzę na biznes dwudziestego pierwszego wieku. A najważniejsze, spełniam właśnie marzenie, które powstało w dwa tysiące szesnastym roku Kamili na szkoleniu Kobieta Niezależna. Między innymi z osobami, które poznałam na szkoleniach Master Business Training, organizujemy w tym roku, w marcu, w Warszawie ogromne, fantastyczne wydarzenie dla kobiet. Na koniec chcę Ci serdecznie podziękować za to, że obejrzałaś lub obejrzałeś ten film do końca. Jeżeli choć trochę Cię zainspirowałam do działania, to będę Ci bardzo wdzięczna za każdy like, za każde serduszko, za każde udostępnienie i za każdy komentarz pod tym filmem. Dziękuję Ci, że jesteś. A Tobie, Kamila, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ściskam Was wszystkich.